Witam Państwa w czwartkowym kwadransie z prezydentem. Moim gościem jest dzisiaj pan wiceprezydent Adam Mytych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, Miejski Zakład Budynków Komunalnych ogłosił przetarg na restaurację w ratuszu.
Tak, tak. I to dobra wiadomość, ponieważ jest to takie miejsce, do których, do którego się wielu mieszkańców przyzwyczaiło. Zresztą miłe miejsce, chętnie odwiedzane, może nie tłumnie, ale chętnie odwiedzane. Zdziwiła nas ta, ta informacja albo decyzja poprzedniego najemcy o rozwiązaniu umowy, więc szybko został ogłoszony ten przetarg, oczywiście obwarowany wieloma, wieloma sprawami. Nie będzie tam żadnego fast foodu, nie będzie żadnej stołówki, nie będzie żadnej, żadnego tego, tego typu działalności związanej z takim, z takim, z takim powiedzmy bardzo szy-, szybkim jedzeniem, tak?
Szybkim jedzeniem barowym.
Będą tak brane pod uwagę takie inne, inne, inne argumenty, czy, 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 czy w ofercie związane na przykład z taką aktywnością pozagastronomiczną, typu wystawy, ekspozycje. Jeżeli ktoś taką ofertę złoży, to będzie bardzo dobrze.
Plus ogródek.
Plus ogródek, tak.
Ten przetarg, kiedy poznamy wyniki z ofert?
W marcu, w marcu dwudziestego, w tej chwili nie, nie, nie znam daty, chociaż ofer, ofer, oferty jest termin, z ofert jeszcze nie spływają.
Ale oferty już spływają? Panie prezydencie, budżet obywatelski, okazuje się, że są nie dwadzieścia dwa wnioski, a dwadzieścia trzy.
Tak, bo widocznie drogą pocztową mogły być dostarczane i ten wniosek jeden jakby doszedł, co należy uważać za pozytyw. Yy, okazuje się, że ten pomysł to jest bardzo dobry, trafny pomysł. Yy, i, no i teraz będzie weryfikacja tych wniosków, kompletności, prawidłowości sporządzenia tych wniosków, ilości podpisów między innymi będą sprawdzane, bo tam jest taka minimalna ilość wymaganych podpisów, a później, później będzie, będzie komisja, będzie głosowanie i będziemy decydować.
Panie prezydencie, pan widział te, te projekty?
Niektóre tak.
I co ciekawe?
No są ciekawe, ale one głównie no są ciekawe, bo chociaż dominują takie, takie wnioski dotyczące no, rehabilitacji, sportu, aktywności fizycznej. Jest jeden wniosek, który jakby nawiązuje do jakby przypominania o fajnej tradycji, o tradycji, o historii Wielkopolski, czyli jakby, jakby uczenia czy przypominania historii związanej ze powstaniem wielkopolskim na przykład, ale, ale generalnie większość wniosków to jest aktywność fizyczna, ogródki, boiska. No i tutaj będzie trudny wybór.
A komisja konkursowa już jest powołana?
Jest powołana komisja konkursowa, radni, urzędnicy będą sprawdzać te, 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 złożone wnioski i kompletność tych wniosków.
A przewodniczącym będzie pan prezydent Piotr Jóźwiak?
Jóźwiak, tak.
Dobrze.
Prezydent Piotr, Piotr Jóźwiak.
Chciałam także zapytać o tę komisję, na której był pan i ja, a chodzi o, konkretnie o M P W I K, o Miejskie Przedsiębiorstwo, Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Panie prezydencie, no bo tutaj był jaki, taki jasny sygnał ze strony pana prezydenta i radnych, że nie zgodzą się na podwyższenie taryf. Natomiast M P W I K mówi, jeśli nie rozwiążemy problemu osadowego, będziemy musieli skądś te pieniądze wziąć, czytaj, zapłacą za to yy, mieszkańcy.
Tak, tak. Tak naprawdę to, to, to finał wszystkich prawie spraw to jest taki, że mieszkańcy w jakiś pośredni albo bezpośredni sposób płacą za, za ewentualne wzrosty kosztów, znaczy tutaj konkretnie gospodarki osadowej. Prawda jest taka, że w międzyczasie zarząd spółki i Rada Nadzorcza się zebrała. Przeanalizowano dokładnie tę sytuację w zakresie tej gospodarki osadami. Przeanalizowano potencjalne skutki, skutki jakby wygaśnięcia czy koncesji, czy, czy pozwolenia pana Tarki. Yy, przeanalizowano aktualne potrzeby w zakresie modernizacji, remontu tej części mechaniczno-biologicznej yy, oczyszczalni ścieków. Przeanalizowano skutki tych sporych inwestycji, jakie M P W I K realizowała ta spółka na rzecz, na rzecz miasta, na rzecz mieszkańców. Trzeba tutaj powiedzieć, że przy obrocie gdzieś dwadzieścia dziewięć do trzydziestu milionów ta spółka zrealizowała chyba inwestycje rzędu około dziewięciu milionów w zeszłym roku, także to jest, to jest bardzo duży wysiłek finansowy dla spółki, a te fakty rodzą konkretne skutki w, w rachunku przychodów i wydatków spółki. Także, a ten rachunek musi być zbilansowany, taka jest idea ta, funkcjonowania tej spółki i tej, tej działalności, taka, taka, takie jest, taki jest kierunek wyznaczony przez Radę Nadzorczą, także z tego co wiem, to zarząd spółki przygotowuje niewielki, niewielki wzrost jednak opłat za, za ścieki, tylko za ścieki.
No ale może się okazać, że to przejdzie.
Może się okazać, że to przejdzie, bo jeżeli prezydent dostanie argumenty, mocne argumenty, to prezydent może zaakceptować tę zmianę taryfy. Niewielką, nieznaczną, bo to byłoby w skali miesiąca, ja myślę w skali miesiąca to, to jest około dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem groszy brutto na, na metrze sześciennym zrzutu tylko ścieków, nie wody, powtarzam. Plus uproszczona będzie taryfa i tam będzie wzrost taryfy tej stałej, opłat stałych o złoty chyba czterdzieści cztery o ile. Także takie miesięcznie dla rodziny takie dobre, koszt dobrego, dobrego piwa. Także to nie jest jakiś znaczący wzrost, to jest jakieś około pięć procent wzrostu tej, tej, tej taryfy za zrzut ścieków, ale ja myślę, że to jednak jest konieczne.
Ale panie prezydencie, czy Rada Miejska, no bo tak jest, że Rada Miejska właściwie może wyrazić swoje stanowisko, tak? Prezydent może swoje...
A prezydent może zawetować lub, lub zaakceptować tę taryfę.
No ale myśli pan, że to jednak, że to jednak ta, ta podwyżka przejdzie? No bo z, z tej komisji wynikało, że, że ja powiem tylko naszym widzom, tak, że pozwolenie na wywóz tych, tak, na gospodarkę tymi osadami wygasł w firmie Zbigtar i teraz będzie trzeba ogłosić... No, no tak, bo firma ma swoje.
O, opinie są różne. O, opi-, o, Wioś Wielkopolski co innego twierdzi, Wioś Lubuski co innego.
No właśnie.
Pan Tarka póki co prowadzi tę działalność. Warunki finansowe pana Tarki są całkiem przyzwoite dla spółki. Natomiast spółka musi się zabezpieczyć przed, po pierwsze, musi uwzględnić konsekwencje tych faktów, o których mówiłem wcześniej i musi mieć bezpieczeństwo finansowe. Musi mieć bezpieczeństwo finansowe z uwagi na, na to, co mówiłem, oraz z uwagi na to, że spółka musi przygotować się do kolejnego etapu jakby yy, gospodarki osadowej na swoim terenie.
No ale pan prezydent słusznie podnosił być może kwestię, że dlaczego my się tak trzymamy tej linii prawa, a inne województwa czy inne samorządy nie.
Z informacji, jakie posiadam aktualnie, to nie jest tak, że inne samorządy nie mają z tym problemu.
I...
To jest problem. To, to nie można udawać, że nie ma problemu i chować sprawę czy problem pod dywan. No, to jest droga donikąd, bo prędzej czy później to wszystko, te problemy wszystkie się ujawnią.
Czyli M P W I K ma rację, tak? Z tego wynika, tak? Że, że, że nie może inaczej się zachować, czyli musi ogłosić nowy przetarg.
Jak zwykle, jak zwykle w tym, w tych ocenach prawnych są, są po pierwsze, są różne opinie prawne. Są różne opinie prawne, z tym, że M P W I K naprawdę sięgnęło po opinię renomowanych kancelarii prawnych, które zajmują się profesjonalnie gospodarką o, o, osadową, ustawą o gospodarce odpadowej. Także to są poważne opinie i nie, nie należy ich lekceważyć. Natomiast jak zwykle w tym naszym prawie są takie ścieżki, które pozwalają jakby chociażby na jakiś czas ten problem złagodzić i, i, i rozwiązać. Powtarzam, na jakiś czas, bo my będziemy nadal czekać też na odpowiedź Ministerstwa Ochrony Środowiska w tej kwestii i będziemy podejmować ostateczne decyzje. My, spółka będzie podejmować ostateczne decyzje.
Czyli pismo zostało skierowane.
Oczywiście.
Chciałam też zapytać o spotkanie jutrzejsze, bo w Lesznie będzie gościł marszałek województwa wielkopolskiego, pan Marek Woźniak, i spotka się z samorządowcami Leszna i regionu i będzie podpisanie mandatu terytorialnego dla Leszczyńskiego Obszaru Strategicznej Interwencji. Panie prezydencie, co to znaczy mandat terytorialny?
To jest, to jest po prostu y, polityka y, i, i, i dobrze, że tak jest. Urzędu Marszałkowskiego po, pozwala jakby z tej całej puli środków unijnych wyodrębnić taką część pozakonkursową środków, które dostają Określone miasta województwa wielkopolskiego: Leszno, Kalisz, Piła, Konin. I w ramach, w ramach tej puli Leszno ma przydzieloną swoją pulę środków na wspomaganie pewnej realizacji pewnych inwestycji, które są z punktu widzenia rozwoju miasta czy, czy rozwiązywania problemów miasta bardzo ważne. I została określona taka lista tych, tych projektów inwestycyjnych, które będą realizowane właśnie z tego, z tej części środków W R P O.
I stąd udział burmistrzów Rydzyna, Osiecznej, tak, wójta Lipna i Śmiechczychowy, bo z tymi samorządami.
Stąd tak, tak. <clears throat> W ramach, w ramach właśnie tego obszaru strategicznej interwencji te gminy, gmina Leszno oraz gminy ościenne mogły zgłaszać konkretne projekty inwestycyjne i te, to jutrzejsze niezwykle ważne spotkanie właśnie jest jakby zwieńczeniem tych wszystkich rozmów, negocjacji i jakby określenia się, dokreślenia się gmin Leszna i pozostałych gmin w zakresie tytułów inwestycji oraz kwot, jakie chcemy przeznaczyć na te inwestycje. Oczywiście to, że my jest, też te tytuły są zakwalifikowane, to nie znaczy, że tam nie trzeba spełnić bardzo ostrych, wymagających warunków.
Panie prezydencie, w naszym poprzednim spotkaniu, w, właśnie w kwadransie z prezydentem, mówiliśmy o rewitalizacji terenów pokolejowych i wniosek został złożony w ministerstwie. Ja chciałam zapytać o jego losy, co się z nim dzieje, czy jest jakaś informacja?
Wnioski w tej chwili, wnioski w tej chwili są analizowane. Analizowane co do, co do oczekiwań i co do jakby zgodności z duchem ustawy o rewitalizacji. Bardzo wymagająca procedura, bardzo trudna procedura. Nasz wniosek został złożony. Został złożony po, po ciężkiej pracy naszych urzędników, że tak powiem, i po pracy i przy wsparciu eksperta wyłonionego przez ministerstwo w tej chwili, wtedy Infrastruktury i Rozwoju. I liczymy na to, że będzie raz, że dobrze oceniony, dwa, że będzie zakwalifikowany do finansowania.
No właśnie, jak wygląda to finansowanie? Przypomnijmy, panie prezydencie.
Do czterech milionów złotych i w ramach tego projektu, to, to w ramach tego projektu na tym etapie rewitalizacji, bo powiedzmy, że to jest finansowanie pewnego etapu wstępnego rewitalizacji, studia, inwentaryzację, dokumentacja, nie wiem, czy tam w ramach kosztów kwalifikowanych jest podziały, ale jeżeli nie, to my musimy ten podział wreszcie dokonać, bo wiem, że spółka P K P Infrastruktura już uzgodniła z pozostałymi spółkami, w jaki sposób ma być ten teren pokolejowy zdegradowany, podzielony i my się zaangażujemy tu wtedy w podziały i będziemy później no, uzgadniać warunki przejęcia tego terenu.
I na to są, na to jest właśnie to konkretne dofinansowanie, tak? Na te do...
Między innymi na to, nie tylko, bo ten obszar rewitalizacji i oddziaływania jest dużo szerszy, to jest od placu Metziga poprzez wszystkie te dzielnice wokół rynku, aż po ten teren po ten teren, powiedzmy, nazwijmy go umownie pokolejowy.
Ale jeśli, e, jeśli jest szansa na dofinansowanie, to ile miasto musi na to wydać?
Do piętnaście procent.
No, to niewiele.
To niewiele.
Ale są na to pieniądze, panie prezydencie, w budżecie, czy dopiero będziecie szukać tych pieniędzy?
Na to pieniądze...
Czy może jest jeszcze szansa na przykład skądś, z jakiegoś innego źródła też poszukać?
Nie, no tutaj jak już, jak już jest piętnaście, to, to, to już to nie chcieliśmy zbyt wiele.
Jak już jest jedno, to już nie masz. Ale panie prezydencie, są te pieniądze w budżecie, czy?
Pieniądze w budżecie są, a jeżeli nie ma, to i tak prezydent znajdzie na pewno na, na te środki, bo to nie będą wielkie środki finansowe.
To jeszcze na koniec, jeśli chodzi o podatek, o podatki, będą roz, roznoszone decyzje, tak, deklaracje, tak, mieszkańcy otrzymają.
Deklaracje, tak. Tak, pracownicy urzędu będą roznosić deklaracje. Jest to najtańsza i najbardziej skuteczna forma jakby roz, roznoszenia tych decyzji.
To buty jakieś specjalne dla pracowników?
Proszę?
Buty jakieś specjalne dla pracowników, bo yy, będą musieli chodzić, to...
Nie, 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 nie. Jest uzgodnione, są warunki finansowe. Zapewniam, że dużo bardziej korzystnie niż, niż, niż normalną, klasyczną formę rozsyłania takiego tego typu deklara-, deklaracji. I wiemy, doświadczenie pokazało, że dużo bardziej skuteczna forma.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejny kwadrans.
Dziękuję.